Waga kampera jest często utrapieniem dla jego właściciela. Systemy dodawane na przestrzeni ostatnich lat bardzo mocno podniosły masę bazy pod kampera. Na co możesz zwrócić uwagę, budując kampera, żeby był lżejszy? Co zrobić z pojazdem, który już masz wybudowany? Powiem Ci to w tym materiale. Zapraszam, Michał z Mat Travel Project. Jeżeli planujesz budowę kampera, zawsze sprawdzaj wagę materiałów i urządzeń, które chcesz w nim wykorzystać. Często możesz znaleźć zamienniki, które są znacznie lżejsze. Podam Ci kilka przykładów, jak możesz to zrobić. Pamiętaj o kilku ważnych rzeczach. Jednym z najważniejszych dylematów, który staje przed budowniczymi kamperów, jest to, jak urządzenia, które są na jego pokładzie, mają być zasilane. W idealnej sytuacji masz tylko dwa źródła zasilania. Jest to diesel oraz energia elektryczna. Diesla możesz wykorzystać do zasilania ogrzewania postojowego, ogrzewania wody, ale także do na przykład kuchenki, którą możesz zamontować w kuchni. Energia elektryczna to jest taka energia, którą możesz pozyskać ze słońca, możesz ją pozyskać z alternatora w czasie pracy samochodu, ale także możesz ją w prosty sposób podładować z gniazdka elektrycznego na polu namiotowym albo na przykład korzystając ze stacji ładowania pojazdów elektrycznych. Oba te źródła energii możesz bardzo prosto uzupełnić oraz także magazynować. Bardzo ważnym elementem zabudowy jest także sklejka. Warto wykorzystać sklejkę lekką, C B, sklejkę tropikalną, która waży ułamek tego, co normalna sklejka. Dla wyobrażenia, zabudowa ze sklejki tropikalnej, mówię tutaj o ścianach, ale także o szafkach szafek, dla takiego normalnego pojazdu L dwa H dwa, czyli sześciometrowego kampera, kampervana, to jest oszczędność około stu kilogramów na samym materiale. Drugim aspektem, który bardzo może nam zaoszczędzić na wadze w kamperze, to jest budowa samej struktury szafek, czyli konstrukcja szafek. Na zewnątrz szafek mamy tę, tą lekką sklejkę tropikalną, ale konstrukcji szafek nie budujemy z drewna. Nie budujemy jej z kantówek, budujemy ją z lekkich stopów aluminium. Jeżeli nie czujesz się na siłach, żeby samemu stworzyć konstrukcję szafek, a także frontów szafek z, z tej sklejki tropikalnej, to masz już w tej chwili kilku lub nawet kilkunastu producentów gotowych szafek z aluminium, które jesteś w stanie kupić i zamontować w szybki sposób w swoim pojeździe. Taka szafka podwieszana o długości około metr, głębokości czterdzieści centymetrów waży tylko około sześciu kilogramów.
Planując izolację akustyczną i termiczną, nie przesadzaj z ilością materiałów. Używaj też jak najlżejszych materiałów. Jedna rolka maty bitumicznej Bitmat o grubości dwa i pół milimetra to jedenaście kilogramów. Jeżeli zastosujesz takich rolek dwanaście trzynaście, to możesz mieć nawet sto pięćdziesiąt kilogramów więcej na wadze samochodu. Jeżeli masz blaszaka i planujesz zamontować szyby, to zastanów się nad szybami kamperowymi. Są droższe niż szyby samochodowe, ale są mniej więcej o połowę lżejsze, a w tej chwili jesteś w stanie kupić od kilku, kilkunastu nawet producentów różnego rodzaju szyby. Te szyby są dodatkowo termoizolacyjne. Jeżeli będzie zimno na dworze zimą, to nie będzie ci się skraplała na nich woda. Latem znowu nie będzie się przedostawało tak ciepło do środka pojazdu. Zalecam szyby kamperowe do Twojego kampera. Pla-, planujesz bagażnik, skrzynię, które będziesz mieć zamontowane z tyłu na drzwiach. Nie kupuj stalowych konstrukcji. Kupuj konstrukcje z stopów aluminium. Podam Ci kilka przykładów, dzięki którym można obniżyć wagę Twojego pojazdu. W ciągu ostatnich kilku miesięcy dokonaliśmy kilku zmian w naszym kamperze. Pozwoliło to obniżyć jego wagę o sto czterdzieści kilogramów. Najprostszą rzeczą okazał się panel fotowoltaiczny. Do tej pory panele fotowoltaiczne ważyły średnio od dwudziestu trzech do dwudziestu pięciu kilogramów. Znaleźliśmy nowy panel fotowoltaiczny, tutaj macie nazwę, jak się nazywa, który waży niespełna osiem przecinek sześć kilograma. Różnica w wadze to jest szesnaście kilogramów. Ten konkretny panel, który my mamy, ma czterysta czterdzieści watów i ma kilka stref zacienienia, czyli poradzi sobie z ładowaniem akumulatora nawet w sytuacji, gdzie nie jest do końca w pełni oświetlony. Równie łatwo można wymienić uchwyty na drzwiach z tyłu. Wbrew pozorom jest to bardzo łatwe i możemy zaoszczędzić olbrzymie ilości kilogramów. Uchwyt, na którym wisi koło, czyli taka drabinka z uchwytem wejściem na dach, w wersji stalowej waży około dwudziestu czterech do dwudziestu sześciu kilogramów. W wersji aluminiowej, którą tutaj widzicie, waży niespełna siedem i pół kilograma. Pierwotnie mieliśmy stalowy uchwyt na prawych drzwiach, czyli ten, który tutaj jest widoczny, na którym były zamontowane skrzynie. Uchwyt w wersji stalowej ważył dwadzieścia sześć kilogramów. Uchwyt w wersji aluminiowej, to jest tak zwany uchwyt multifunkcyjny, waży tylko dziesięć i pół kilograma. Jest to różnica ponad piętnastu kilogramów. W sumie na dwóch uchwytach mamy ponad trzydzieści kilogramów różnicy. Kolejnym elementem, który może pomóc nam obniżyć wagę pojazdu, to jest ujednolicenie systemu ogrzewania zarówno powietrzem pojazdu, jak i wody, którą w pojeździe macie. Są różne koncepcje i różne systemy. Są systemy pod-, podłączone do wymiennika ciepła z silnikiem, czyli boiler pobiera ciepło z silnika. Jest osobno ogrzewacz powietrza, jest osobno właśnie boiler zasilany z silnika albo zasilany z dwieście trzydzieści woltów.
Wszystkie te urządzenia osobno zajmują dodatkowe miejsce, ale także dodatkowe kilogramy. Zastanówcie się nad urządzeniem all-in-one. Może to być J P Heater Kombi albo też Truma Kombi. Dzięki temu jesteście w stanie uzyskać od osiemnastu do dwudziestu kilogramów wagi na, na pojeździe. Podaję Wam link do materiału, który bardzo dokładnie omawia wszelkie możliwe aspekty związane z ogrzewaniem wody w kamperze oraz drugi film generalnie poświęcony ogrzewaczom powietrza w kamperze. Jeżeli zrezygnujecie z kuchenki gazowej, to możecie zyskać dodatkowe kilogramy i to wcale nie mało. Jeżeli mamy tylko kuchenkę zasilaną przez butlę Gazbank, albo jeżeli mamy zasilaną przez dedykowaną butlę pod samochodem, to ta różnica może być od czternastu, piętnastu do nawet pięćdziesięciu kilogramów. W naszym kamperze początkowo zastosowaliśmy kantówki, czyli drewno jako konstrukcję do wszystkich szafek. Po wymianie na elementy aluminiowe waga szafek zmniejszyła się o ponad siedemdziesiąt kilogramów. Czekamy na Wasze komentarze. Jeżeli macie jakieś pomysły i propozycje, jak można dodatkowo zaoszczędzić na kilogramach, bardzo proszę o komentarze. Pilnuj dopuszczalnej masy całkowitej Twojego pojazdu. Przy przekroczeniu masy i zatrzymaniu przez służby kontrolne możesz dostać mandat, a w najgorszym wypadku zostanie zatrzymany Ci dowód rejestracyjny. Taka mała podpowiedź. Jeżeli jedziesz przez jakiś kraj i wiesz, że masz przekroczoną masę całkowitą pojazdu, to kup winietę na wyższą D M C. Czyli jeżeli masz pojazd zarejestrowany na trzy i pół tony, ale wiesz, że będziesz miał mieć więcej, kup winietę na wyższą wagę. Dzięki temu jest szansa, że dostaniesz mniejszy mandat. Jeżeli materiał Ci się podobał, daj łapkę w górę. Jeżeli chcesz dostawać powiadomienia o innych naszych treściach, kliknij subskrybuj. Zapraszamy na inne nasze social media.